Miłość wieczna. Kochać to być szalonym przy zdrowych zmysłach. Owidiusz. Miłość wieczna to miłość, która trwa całe życie. Nie ma o nic pretensji, trwa dyskretnie, w zachwycie. Wszystko się jej podoba, w osobie kochanej ją wysoko ceni. Szanuje w każdych okolicznościach, za skarby nie zamieni. By kochać nad życie, to obiekt miłości musi być kimś wyjątkowym. Mądrym, skromnym, pracowitym, zrównoważonym, pogodnym. To ktoś, kto ma serce wrażliwe, umie docenić trud, okazać wdzięczność, towarzyszy w nieszczęściach, nie wie, co to znaczy w kłopotach obojętność. Miałam w życiu szczęście obcować z kimś tak wspaniałym. On był i jest życiem moim, bratem pięknym na duszy i ciele, światłem całym. Ciągle mnie uczył, prosił, by uciekać od życia nieuporządkowanego, modlić się do Stwórcy, dziękując za to, co otrzymaliśmy od Niego. A otrzymaliśmy wiele. Oddanych, niezwykle zapobiegliwych rodziców, dom ciepły, spokojny, spełniający marzenia i plany pełne pomysłów. Rodzice harowali latami, by dzieci miały zapewnione dostatnie warunki i pokończyły szkoły, uczelnie bez zmartwień i niepotrzebnej powtórki. Nie musieliśmy cierpieć z powodu wojen, rozstań i kłótni rodziców. To oni czekali, byśmy wrócili do domu z podróży i dłuższych pobytów. Mieli zawsze uciułane, odłożone pieniądze na ewentualne potrzeby dzieci. Byli dumni z najmniejszego sukcesu, jeśli był, to całą rodzinę cieszył. Dziś zostały mi tylko romantyczne, piękne, bajkowe wspomnienia, bo tych nadzwyczaj pięknych na duszy i ciele osób na ziemi już nie ma. Została pamięć i miłość niezmienna, serdeczna, cicha i wieczna, za którą Bogu dziękuję, bo jestem za wszystko wdzięczna.